Witam wszystkich i zapraszam ponownie po dłuższej przerwie do książkowych polecajek. Opowiadam Wam troszeczkę o książkach, które moim zdaniem warto przeczytać i żebyście wiedzieli, może coś dla Was się ciekawego znajdzie i może rozwiąże Wasze sytuacje życiowe. Więc nie przedłużając, zaczynamy od książki takiej jak Wędrówka dusz. Większość z nas myślę, że kojarzy, że życie to jest podróż, ale nie wiemy, co jest po tym takim magicznym momencie, po takiej śmierci tak zwanej. No i ta książka doskonale i myślę, że bardzo jasno i w wielu detalach opowie i odpowie na pytania, o co z tym wszystkim chodzi, że my idziemy dalej, bo nasza podróż tutaj jest jednym z etapów, a potem ona nadal trwa. Ciągle spotykamy się z naszymi przewodnikami, z naszymi, oni zawsze obok nas są i czy mistrzowie i tak dalej, i tak dalej. I w tej książce znajdziecie wiele informacji, myślę, że bardzo kluczowych, bo rozwiązujących temat taki, że śmierć to nie koniec i te wszystkie takie ziemskie problemy, choroby, doświadczenia czy zmartwienia są jednym z wielu doświadczeń, które mamy w życiu. Jest coś więcej, coś więcej poza tym. Ta książka, jeszcze raz Wam pokażę ją, opowie Wam o tym, jak tak naprawdę ta podróż odbywa się, o duszach, które są początkujące, średnio zaawansowane, może zaawansowane bardziej. Wyjaśni sposób, dokąd idziemy, o tym świetle, którym <laughs> tak bardzo dużo, dużo się mówi w momentach śmierci klinicznej. I myślę, że powie Wam też, że to, co tutaj mamy, jest bardzo chwilowe, bo żyjemy wiecznie i jest dużo, dużo więcej poza tym, co tutaj mamy. Aczkolwiek warto nad tym pracować, co tutaj jest, ale mieć świadomość tego, że jest coś więcej. I myślę, że po przeczytaniu tej książki wiele sytuacji życiowych po prostu, na które teraz patrzycie może ze zmartwieniem, z jakąś obawą, będziecie na to patrzeć zupełnie z innego punktu, więc pokazuję Wam jeszcze raz Wędrówka dusz. Dr Michael Newton. Bardzo ciekawa pozycja. Warto zapoznać się, chociaż z ciekawości, bo nawet dla kogoś, kto nie wierzy w reinkarnację, czy życie pozagrobowe. Tak z ciekawości po prostu. A może nóż widelec coś ciekawego wpadnie do głowy i tak dalej. Albo może się rozwiąże wiele sytuacji, z którymi się borykamy. Więc książka numer 1, którą chcę wam pokazać, to jest to. Kolejna książka właściwie, to jest Własne szczęście Berta Hellingera, przepraszam, <laughs> Sophie Hellinger, jego żony. Część pierwsza, część druga. To jest tak jakby, jak to wam powiedzieć, to jest wstęp do ustawień systemowych, ale to nie chodzi o to, że wy musicie te ustawienia systemowe uczyć się, robić dla kogoś. I to nie jest książka po to, żebyście, to może być książka, żebyście dla kogoś to robili, ale ta książka jest też i dla was prywatnie, bo ta książka i druga jej część mówi o naszych codziennych perypetiach. Dlaczego o relacjach mama, tata, mama, dziecko, tata, dziecko, o trudnych sprawach typu rozwód, o trudnych sprawach typu trudne relacje międzyludzkie, które się nam wydarzają, o sytuacjach życiowych, bym powiedział, bardzo ekstremalnych i że one nie mają źródła tylko z tego życia, ale one mają połączenie z naszymi rodami, z tym, co zadziało się kiedyś i my niesiemy na co dzień tak jakby namiastkę tego, byśmy mogli to tak jakby już nie jakby naprawić, bo gdy my czegoś nie naprawimy w obecnym życiu i mamy to z poprzednich rodów, poprzednich reinkarnacji, to być może wasze dzieci, moje dzieci i kolejne pokolenie będą to niosły. I w naszych rękach jest to, co dostaliśmy i od nas zależy, czy my chcemy coś z tym zrobić. Więc te książki myślę, że są bardzo fajnym pokazaniem dla nas samych, że jest coś więcej niż to, co teraz mamy, że to ma jakiś większy sens, że my pracując sami ze sobą, starając się rozumieć te koligacje międzyludzkie, bo tak naprawdę nawet z tej sytuacji, którą mamy w tym życiu, często traumy, doświadczenia z dzieciństwa bardzo często wyznaczają nasz tor dorosłego życia, więc gdy zrozumiemy, że Tak jakby wiele rzeczy wynika z przeszłości, gdy to ze sobą, że tak powiem, przerobimy w cudzysłowie, choć to nie jest najlepsze słowo do tego, ale pogodzimy się z tym, zrozumiemy, no to myślę, że będzie łatwiej pojąć te wszelkie te zależności, miłość, pieniądze, nie wiem, seksualność, rodzina, szczęście, doświadczenie, podróże, wszystko. Bo wszystko wywodzi się z naszych doświadczeń i gdy my to uporządkujemy w sobie, to jest dużo łatwiej znaleźć ten taki moment szczęścia. Może dlatego właśnie jest tytuł Własne Szczęście, czyli chodzi o odnalezienie tego własnego szczęścia poprzez pracę ze sobą i zrozumienie tego, co w nas się dzieje, w naszej podświadomości, w naszym, co się wydarzyło kiedyś. I nie chodzi o to grzebanie takie jakieś takie niefajne, ale chodzi o doświadczenie tego, co nam było dane wcześniej i jaki ma wpływ na nas. Więc to nie jest książka tylko dla osób chcących robić ustawienie systemowe, to jest książka dla każdego, który chce się dowiedzieć, o co chodzi w tym całym życiu i dlaczego doświadczamy tego, czego doświadczamy. I myślę, że tu znajdziecie wiele odpowiedzi. No i jak mówię, są dwie części, więc może rozwiać wasze wiele wątpliwości finansowe, rodzinne, emocjonalne, co czujecie i co będzie dla was. Więc kolejny temat. Przywracanie zdrowia. Pana Hawkinsa, no myślę, że nie muszę przedstawiać, jest dość znana postać, aczkolwiek spojrzałem na opis tytułu książki i co mnie zaciekawiło, taka informacja, że ten pan w wieku 38 lat zachorował na śmiertelną chorobę, ale sam się wyleczył, bo w jakiś sposób zaczął doświadczać duchowych stanów i poprzez pracę duchową spowodował, że jego ciało wyzdrowiało, więc myślę, że napisanie tytułu książki Przywracanie zdrowia jest jak najbardziej trafne przez kogoś, kto sam przeszedł przez ciężką sytuację zdrowotną i z tego wyszedł i dzięki temu właśnie może być idealnym przykładem, byśmy my mogli przepracować, może nie przepracować, ale przywrócić swoje zdrowie, bo pokrótce, o czym mowa?
Stan zdrowia to nie jest tylko jakaś choroba i tylko tyle. O tym właśnie pisze Hawkins, że to jest to, co się w naszej głowie dzieje i to jest nieodłączna zależność. Nasza głowa, ciało jest jednym. I w pewnym momencie, gdy my sobie nie radzimy, ciało, umysł nie radzi, psychika sobie nie radzi w jakiś sposób z czymś w naszym życiu, no to niestety ciało musi pokazać: halo, zrób coś z tym, coś się dzieje. No i pozostaje nauka odczytania tych sygnałów. Więc myślę, że w tej książce znajdziecie wiele informacji na temat ważnych dziedzin życia i wielu przypadłości naszych. Jest na przykład o alkoholizmie, o depresji, o strachu, obawie. Takie sytuacje, które nam się przydarzają, seksualności, o finansach też jest, o wielu, wielu sytuacjach rodzinnych również, które mogą mieć wpływ na nasze życie. I w tej książce myślę, że znajdziecie wiele odpowiedzi i może się Wam wyjaśnić, dlaczego doświadczamy, czemu moje ciało choruje, czemu mnie to boli albo tamto, bo może właśnie mówi Tobie: halo, ogarnij się, trzeba coś ze sobą zrobić, bo jak ze sobą czegoś nie zrobisz, no to niestety ciało pokaże więcej i więcej. Będzie pokazywało sygnały, informacje, żebyśmy zadziałali coś. Więc taka książka, Przywracanie zdrowia Hawkinsa, bardzo ciekawy temat i jedna z najbardziej popularnych z jego tytułów tak naprawdę. Kolejna książka, Autohipnoza. Czym jest autohipnoza? To jest praca sami ze sobą, czyli tak jakby uczymy się siebie, uczymy się pracy na podświadomości, żebyśmy potrafili dotrzeć, co w nas drzemie i tak jakby pozamieniać te trybiki, które nam nie służą i byśmy mogli dzięki temu zmienić swoje życie na lepsze, na fajniejsze, na wygodniejsze, na bardziej komfortowe, takie jakbyśmy sobie chcieli. Znajdziecie też w niej płytę, to jest CD chyba, więc można sobie, jeśli ktoś jeszcze ma odtwarzacz w tym momencie, chociaż nie każdy ma też, szczerze mówiąc, ale to jest taka dodatkowa opcja, że po prostu można sobie posłuchać, tam są medytacje, relaksacja właśnie. I są też informacje na przykład o ochronie, bo wchodząc w trans Potrzebujemy się też chronić przed zewnętrznymi energiami, więc tam też są informacje, jak się chronić z zewnątrz, żeby nam nic nie wlazło, że tak powiem, żadnych duszek albo <laughs> żadna istotka nieproszona. Znajdziecie informacje właśnie o tym, jak pracować ze sobą, jak uczyć się tego transu. Pokażę Wam jeszcze, jak ta książka wygląda. Jak dochodzić do tego, co w nas ukryte i bez potrzeby jakiegoś terapeuty specjalnego, my będziemy swoim terapeutą działać i zamieniać to, co byście chcieli zamienić na lepsze, co Wam nie odpowiada. Więc polecam, warto spojrzeć na ten tytuł, jeśli ktoś szuka takich tematów, autohipnoza. I mam jeszcze dwie książki dla Was, tak na szybko. Kamienie lecznicze w litoterapii. Litoterapia to jest tak jakby terapia oparta na kamieniach, bo każdy kamień ma swoje działanie, ma odpowiednie właściwości i wpływ na środowisko, na nas, na człowieka i pomaga nam w jakiś sposób według swoich, że tak powiem, właściwości. Ta książka dlatego chciałbym Wam polecić, że jest dość fajnie zrobiona, bo na przykład ma zdjęcia. Także możecie sobie zobaczyć, jak wyglądają konkretne kamienie. I co jest fajne jeszcze, że to jest alfabetycznie, więc nie trzeba sobie szukać nie wiadomo jak gdzieś tam tego, tylko po prostu macie alfabetyczne kamienie i tak jest po prostu, myślę, że łatwiej. Co też jest ciekawe, co nie w każdej książce jest, na przykład tu są takie znaczki tutaj i one mówią o tym, jak te kamienie ładować, rozładowywać, gdzie je trzymać, jak z nimi pracować, czy one są odpowiednie do kręgów, czy są po prostu takie, zaraz nawet wam powiem, czy na przykład niektóre są trujące, bo też zdarzały się kamienie trujące, tak jest właśnie tutaj napisane, więc o, na przykład czy one są odpowiednie do masażu, bo niektórzy robią masaż kamieniami takimi, więc w tej książce znajdziecie sporo, no kurczę, od A do Z kamienie. I też na samym końcu macie na przykład różne przypadłości i w przypadku na przykład jakiej przypadłości jest napisane, jaki kamień może w tej sytuacji pomóc, więc jak najbardziej można sobie tą książkę nabyć, zdobyć. Jest ciekawa pozycja, jest dość gruba, więc dużo informacji. A tutaj piękny ametyst, szczotka na obrazku, więc znajdziecie nam sporo informacji, jak sobie radzić z kamieniem, jak z nimi pracować, bo kamienie były z nami zawsze, czy poprzez kolczyki, czy poprzez inne rzeczy, czy jako dzieci bawiliśmy się kamyczkami, więc Byliśmy zawsze gdzieś tam w tym, że tak powiem, z naturą. No i ostatnia książka, którą chcę Wam pokazać. Happy Days, jak się robi szczęście w 100 dni. To jest książka Mateusza Grzesiaka. Fajny temat w ogóle, no bo on opowiada o tym, o swoich, jak bardzo zmieniła jego życie, bo przede wszystkim chodzi o to, że to jest jego opowieść o tym, o jego, może nie opowieść, ale kilka przykładów, jak on sobie z tym radził. I mówi też o tym, że na przykład praca z takimi podstawowymi codziennie, z tym szczęściem, co jest tak bardzo nieuchwytne, bywa bardzo istotna. I gdy osiągniemy ten stan takiego przyzwyczajenia, że pracy ze szczęściem, to naprawdę działa. Chciałbym powiedzieć tak, że każdy rozdział, książka składa się jakby ze 100 dni i każdy dzień jest informacją na temat takich zwykłych rzeczy i niezwykłych rzeczy, o relacji, o tym, co spotykamy na co dzień, o doświadczeniach codziennych. I zwraca naszą uwagę poprzez ćwiczenia, opisując na przykład szczęście to głębokie rozmowy. I idąc dalej, pisze właśnie o tym, jak to było w jego życiu i podpowiada nam, jak może nam się, że tak powiem, to lepiej zadziać. I potem daje ćwiczenia. Za każdego dnia dostajemy ćwiczenia. Bywają, że ćwiczenia są mniej lub bardziej komfortowe, ale to jest wszystko dla nas, bo my pracujemy nad swoim szczęściem. Gdy my nauczymy się odkrywać własne szczęście i każdego dnia przez te 100 dni, nie wiem, jeśli nawet wytrzymacie 10, 15, 20 dni, bo nie jest powiedziane, że przez wszystkie dni wytrzymacie od razu, bo to niekoniecznie tak się może wydarzyć, ale myślę, że można poczuć różnicę. Mnie ciekawi to ćwiczenie i sam myślę, że podejdę do tego tematu. Chociaż nie ze wszystkim się czuję komfortowo, ale warto spróbować jednego dnia po prostu, każdego dnia, tak jak mówię, książka składa się na przykład dzień 31 i tutaj mamy ćwiczenie napisane z tyłu. I to jest taka nasza praca domowa.
100 Happy Days. Jak się robi szczęście? Wiadomo, każdy chce być szczęśliwy, więc dlaczego by nie spróbować nauczyć się robić go na własną, że tak powiem, rękę. Więc dziękuję za uwagę. Cieszę się, że mogłem wam opowiadać o tych książkach. No i myślę, że postaram się, żeby te nagrania były co czwartek, co tydzień. I chciałbym wam prezentować różne produkty, różne tytuły. Czasami karty wam pokażę, czasami nie wiem, może inne fajne rzeczy, które do mnie trafią. Może jakieś kubki czasem, nie wiem, no co będę czuł, to wam pokażę. Więc dziękuję za uwagę i życzę pięknego dnia.